Cześć, witajcie. Ostatnio dużo kupuję. Yy, jakiś czas temu, jak wiecie, kupiłem kuchenkę indukcyjną. Także działa wszystko w porządku. Była wada, ale, ale naprawiona. I teraz yy, w tej samej firmie kupuję lodówkę z zamrażarką. Dziwnej takiej firmy, zaraz ja zobaczę na telefonie, jaka to firma, bo dziwnie nawet się wymawia. To jest firma Hisense, Hisense firma. I lodówka wygląda, słuchajcie, w taki sposób. Tak wygląda lodówka. Właśnie tak otwarta. Taką lodówkę kupiłem. No i mam nadzieję, że będzie dobra. E, nagram wam jakieś filmiki. Ta lodówka będzie jutro. Jutro dostawa. Także mam starą Beko, ale ona już u mnie jest ponad jedenaście lat. Kupiłem ją używaną. Jeszcze jak wtedy nie miałem pieniędzy na nowe rzeczy, to kupiłem używaną. Za tą lodówkę zapłaciłem, jak dobrze pamiętam, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt funtów za tą lodówkę Beko. Także też nie, nie tak drogo. jedenaście mi lat chodzi, także ja odstawiam do boku. Wstawiam nową lodówkę jutro. A ta lodówka stara Beko, ja jej nie wyrzucam, bo jak Marzena znajdzie sobie mieszkanie, to tą lodówkę sobie weźmie. Teraz Marzenka poszła do pracy, jest w pracy, yy, pracuje od piętnastej do dwudziestej pierwszej, jest siedem po piętnastej teraz u mnie. A tak poza tym wszystko w porządku. Ostatnio mam problemy lekkie ze snem, mało sypiam, no ale staram się jakoś w dzień dospać i żeby w miarę normalnie funkcjonować i dawać sobie radę. Także, także staram się. A tak poza tym wszystko u mnie w porządku, bez większych problemów. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się czołem.